Profesor Tutka jest człowiekiem skromnym. Pewien człowiek, widocznie bystry i spostrzegawczy, mówił profesor Tutka, powiedział o mnie, ktokolwiek poruszy jakiś temat, wówczas profesor Tutka znajdzie jakąś historię ze swego życia. Czyli, że zawsze mam coś do powiedzenia. I wam, panowie, może się tak zdawać. Ale wyobraźcie sobie, był wieczór, że tylko słuchałem. Mówili inni. Działo się to w mieście portowym, w jednej z nadmorskich gospód, gdzie zbierali się ludzie z całego świata. Zostałem zaproszony do stołu, przy którym siedziało kilku mężczyzn. Dowiedziałem się wkrótce, że człowiek siedzący naprzeciw mnie jest łowcą dzikich słoni. Łowi je, oswaja i oddaje wyedukowane w służbie ludzi. Rozumiecie, panowie, że to jednak bardzo ciekawe wiedzieć, jak oswajają się słonie. Ja raz tylko w moim życiu oswoiłem zdziczałego kotka. Nie pozwalał podejść do siebie, tylko groźnie fukał. Jednak po jakimś czasie kotek siadał mi na ramieniu. Nie powiedziałem jednak o tym ani słowa, bo rozumiecie, panowie, te proporcje. On mi o słoniu, a ja mu o kotku. Drugi gość przy tym stole mówił o swych przygodach. Objechał całą kulę ziemską, więc spotykał kobiety o kolorze czarnym, żółtym, czerwonym. Pomyślałem sobie wówczas, jakbym mało miał do opowiadania. Najdalszy mój, jeżeli się tak można wyrazić, najdalszy mój wylot miłosny w stronę egzotyki to była pewna mulatka. Ale cóż znaczy mulatka? Ta jedna, jedyna moja egzotyczna wobec wielu kobiet o skórze jak heban, brąz czy też mahoń? Więc tylko słuchałem. Najciekawszy był jednak gość trzeci. Opowiadał, że dziad jego handlował niewolnikami, a babka założyła wielki dom gry w jednym z miast Ameryki Południowej. Ojciec opowiadającego dzięki zacnym i przedsiębiorczym rodzicom był tak bogaty, że mógł w Meksyku prosić o rękę kobiety zwanej królową bydła. Nie pamiętam już cyfry tego bydła, którą wymienił, ale pasło się tego tysiące. Tysiące. A więc ten, co opowiadał dzięki dziadkowi, babce i złączonym fortunom rodziców, mógł wieść beztroskie i spokojne życie.
Okazało się, że człowiek ten nie jest cynikiem, jak przypuszczałem z początków jego opowiadania. Gdy mówił szczerze i naturalnie o źródłach bogactwa swych dziadków, to, o czym opowiadał, potrzebne było jako wstęp do jego charakterystyki. Oto nie chciał bogactw i spokojnego życia. Rzucił rodzicielskie bydło i powędrował w świat. Nęciły go wielkie przygody. Postanowił wedrzeć się na niedostępny szczyt w Himalajach. Ale jeszcze coś ciekawszego. Gdy, gdy był blisko szczytu, tę niespokojną, głodną nowych wrażeń naturę wzięła nagła ochota, aby jako nurek zgłębić najniższe, nieznane do tej pory tonie mórz. Słuchając jego przygód, pomyślałem sobie wówczas, co ja bym takiemu panu mógł opowiedzieć. Całe bydło moich rodziców to koza i parę królików. Raz rzeczywiście wdarłem się na wysoki szczyt alpejski, ale trzy czwarte drogi jechałem koleją zębatą, a najgłębszym punktem na ziemi, do którego mnie spuszczono, to kopalnia soli w Wieliczce. Proszę panów, mm, nigdy nie byłem megalomanem, ale ten wieczór w nadmorskiej gospodzie nauczył mnie jeszcze skromności. A teraz, powiedział jeden z panów, jesteśmy tu sami mężczyźni. Niech pan opowie coś o tej mulatce, o której pan wspominał. Cóż, miała śniadą cerę, grube wargi, kręcone włosy. Podobna była do swego ojca, Murzyna. Czy to był murzyn afrykański, czy taki z Ameryki? Ze Śląska. Urodził się przed laty. Taki <laughs> wybryk miejscowej natury. Chłopiec podobny do Murzyna. Koledzy nazywali go Murzynem i ta nazwa pozostała mu na całe życie. Miał córkę podobną do siebie. No, co by tu jeszcze <laughs> panom o tym ojcu powiedzieć? Przyzwoity człowiek. Stawiał piece, po prostu. Z dun. Cóż, no, to chyba już będzie wszystko. Panowie orzekli, że profesor Tutka jest rzeczywiście człowiekiem dyskretnym, skromnym, nie samochwałem, nie megalomanem.